Poniedziałeczek i słuchajcie, co tutaj dużo gadać, mam tyle paczek, że nie nagram nic kompletnie innego, cały dzień będę pakował tylko paczki, więc nie przedłużajmy poniedziałku i przejdźmy do wtoreczek, moi mili, a tak naprawdę nagrywam wszystko to we wtoreczek. Też podobnie, w ogóle wpadł mi jeden ogromny miks, ma około 100 zł z elementów po złotówkę i tak dalej, więc mam kupę roboty. Nie ruszę dziś tego miksa i to nie tak, że ten odcinek dzisiaj będzie nudny, bo będzie miks, ale nie rozpoczniemy go dzisiaj, a rozpoczniemy go jutro. A rozpoczniemy to intrem. Siemano, klockowe świry! Jedna ciekawa ciekawostka, którą wam tylko mogę dzisiaj zdradzić w ten wtorkowy dzień, to to, że uwielbiam stary brązowy, ten sprzed 10 lat.
Co się stało? No i...
Słuchajcie, sprzedał mi się ten zestaw, wiecie, ten ninjagowy. Rozbierałem go sobie, no i tak, używając separatora, przysięgam, używam separatora do rozkładania zestawu i robię wszystko delikatnie, jak się tylko da, po prostu odeszło mi to tak. I słuchajcie, to jest
Dobra rzecz, elegancka.
bardzo nieprawdopodobny wręcz przypadek, że akurat składałem tego drugiego, bo wiecie, inaczej przeszukałem całą firmę i nie miałem tego brązowego, by go zastąpić. Wiecie, zestaw się sprzedał, ja go mam nierozebrany, klient czeka, a ja właśnie rozwaliłem element. Niespecjalnie oczywiście, więc z nieba spadł mi ten tutaj zdublowany zestaw i niesamowicie się z tego faktu po prostu cieszę, że tak faktycznie było. A ja sobie teraz z niego jeszcze wybiorę te bardziej charakterystyczne elementy. I on leci oczywiście na, wiadomo, części zapasowe. On już swoją rolę spełnił. Dzięki zestawie, że się zdublowałeś. Poza tym, jak mówię, kupa roboty i co tu dużo gadać, nic więcej nie zrobię, więc skończę sobie ten wtorek. Ale jutro, nie obiecam, ale powinno się udać, więc... Środunia i siemano, klockowe świry w tą środunię. No i obiecałem, zacznę miksa i zaczynam tego miksa. Chociaż tonę jeszcze cały czas w zestawach i w innych rzeczach, ale kiedyś trzeba go zacząć. Zgodnie więc z obietnicą chytam, jeżeli jesteście zdziwieni skąd te instrukcje, obejrzyjcie jeden z poprzednich odcinków. Tam pokazywałem, jakie tu mniej więcej instrukcje w tym miksie są. Dublować się nie chcę. Wziąłem sobie, słuchajcie, wszystkie instrukcje, jakie były w tym miksie. Więc zgodnie z obietnicą zaczynam sobie i rozpocznę sobie od tego jakże ciekawego zestawu i ciężko będzie mi się, wam powiem, z niej rozstać. Jeszcze nie zbudowałem, jeszcze nie wiem czy jest, ale będzie mi bardzo ciężko, bo tak jak mówię, no kurde, fajny jest i takie pojazdy przydałyby się w każdym mieście. Jest to seria, która powinna mieć zdecydowanie więcej tego typu oczywiście zestawów, częściej powinni się jacyś drwale i tacy zamiastowi pracownicy pojawiać. Dobra, to jest w ogóle bardzo ważna chwila, bo wiecie, może być, że chwycę ten zestaw. Nieraz mi się takie miksy zdarzały, że chytałem zestaw, zacząłem składać, okazuje się, że połowy elementów nie ma. No jeżeli miksa się nie opłaca składać, więc zobaczymy. Jeżeli tu się okaże, na przykład mamy te 80% klocków, w drugim zestawie to samo i w trzecim to samo, no to miks będzie robiony. Jeżeli się okaże w każdym z tych zestawów, że mniej więcej połowy elementów nie ma, To będzie znacznie gorzej, bo jednocześnie oprócz oczywiście Bionicle, które cały czas tam czeka, to jest mój ostatni miks i tak muszę się powoli też brać za kupowanie nowego, ale to wszystko przed nami. Także ja go zaczynam składać i do was wrócę, gdy już to się wydarzy. No i słuchajcie, bo teraz mam <laughs> prawdziwy hit. Składam sobie cały czas ten zestaw. Idzie jako tako. Raczej miks będzie legitny. A to znaczy wstępnie, no jest tutaj jakieś kilka elementów braków, ale zaznaczam, dopiero kończę na czarnym i wchodzę na niebieski. No i właśnie, wchodzę na niebieski. Tu mamy pojemnik czarny, tu mamy pojemnik z czerwonym, tu mamy pojemnik z białym, tu mamy pojemnik z żółtym, pojemnik z brązowym. Wiecie już, do czego dążę? Tu mamy pojemnik tylko i wyłącznie z szarym. Gdzieś zaginął mi pojemnik z niebieskim. Tak.
Co się dzieje w ogóle?
Nie mam pojęcia gdzie. No jak wiecie, przenosiłem tutaj firmę i były to dość duże manewry i być może gdzieś tam mam ciche podejrzenia, co się mogło stać, że gdzieś tam on się zamotał i przez przypadek wrzuciłem go do starego miksa, zmieszałem teraz właśnie w tym wielkim pudełku, które wam też pokazywałem, gdzie mam ściepę wszystkich, ale byłoby to dość niedobrze. O, mail do księgowej mi się jeszcze nie wysłał, jeszcze raz wyślij. Może duże załączniki te księgowe. Zginął pojemnik z niebieskim, jest to dość duży problem, bo no to by były dość znaczące braki. Raczej chyba nie przekreślające tego miksa, ale no wiecie, no wolałbym nie jakby logiczne. W związku z tym ja nie wiem, czy ja dzisiaj jeszcze tu popracuję, czy nie będę już do końca dnia szukał po prostu tam tych braków, w sensie braków. No właśnie, cały niebieski został brakiem, jak to jest możliwe? Jak można zgubić miksa w ogóle, ja? Dobra, ja go idę szukać, zobaczymy, co z tego wyniknie, nie? I powiem wam szczerze, że nie daje mi to spokoju. Chodziłem półtorej godziny tu szukałem tych elementów i ich nie ma. I można by założyć dwie rzeczy. Jedna to tak jak mówiłem, że gdzieś nieopatrznie w całym chaosie remontowo-przeprowadzkowym, w sensie przeprowadzkowym, tylko rzuciłem to do któregoś z innych pojemników, w sensie użyłem go do innego miksa tych niebieskich, a później stwierdziłem, że tamtego miksa skończyłem, dosypałem go tu, ale mimo wszystko szukałem dalej tych elementów i dalej nie znalazłem oczywiście.
Po prostu musisz. Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
Natomiast co do mnie, jest tu dobre światło w ogóle, ale wtedy dalej mi to nie dawało spokoju i sięgłem w najdalsze czeluści swego umysłu, a nawet nie umysłu, tylko po prostu pamięci. I ja pamiętam dokładnie, w jakim opakowaniu był niebieski w tym miksie, a to dlatego, że był w zupełnie innym niebieskim niż wszystkie inne elementy. To nie był właśnie taki standardowy juskowy czy ikowy pojemnik, nie, właśnie tam był taki zupełnie inny, z takimi uchwytami w ogóle po bokach i bez pokrywki.
Ja go w ogóle nie wiem skąd wziąłem i na pewno w tamtym był. I przeszukałem wtedy, bo wtedy zacząłem szukać tego pojemnika zamiast tych elementów, bo to mogłoby oznaczać, że skoro jest pojemnik, a elementów nie ma, tak jak mówiłem, wsypałem go tu. I tego pojemnika nie ma, on więc gdzieś być musi i ja go znajdę, tylko tak nie zostawię, to kurde, może nie będzie fenomenalny miks przez te białości, o których tu wspominałem, które są do kitu, ale wiele fajnych zestawów tu jest. No i tak zawiesiłem pracę nad tym miksem, ale nie oznacza to, że nie robiłem czegoś innego. Przecież cały czas czeka na mnie tu miks Bionicle i... No i najpierw słuchajcie, wylosowałem sobie jedną maseczkę, więc skoro nic innego już dzisiaj nie zrobię, wylosowałem jedną maseczkę, no i już wam pokazuję. Jeśli chodzi o maseczkę, to była dokładnie ta, a... Nie obyło się bez braka, ale moi mili, Wakama 8540, hula po około 50 zł powiedzmy, no to not bad jak na takiego malucha. Niestety są tutaj pewne braczki, ale idąc za ciosem, wylosowałem kolejną maskę i powiem wam szczerze, że tutaj prawie spadłem z krzesła, bowiem Tahu, taki zwykły Tahu, nie mylić ze Stachu oczywiście,
Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa.
ale prosty, początki lat 2000, kilka elementów, nie jest źle, moi drodzy, ale to co zobaczyłem tutaj, spójrzcie, tak, on hula już po 170 zł nawet aktualnie z instrukcją. W ogóle co się tu z tymi cenami porobiło? Tak czy siak sprzedawało się po 112, wiecie, bez instrukcji, bez pudełka to i tak jest koło 8 dyszek, gdzie kurczę, ja pamiętam doskonale, jak przecież to było takie podstawowe, że one tam po 30-40 max złotych chodziły. Co to się podziało w przeciągu, nie wiem, roku, półtora, dwóch, że tak poszło, czy więcej się podziało, bo oczywistym jest, że wiecie, liczba maleje, aczkolwiek czekajcie, jeszcze jedną rzecz się przyjrzę. Nie, one po tyle hulają. Nawet po 230 hulały używki, to musiały być naprawdę w mega dobrym stanie. Przedział generalnie jest od 45 zł, najtańszych na Bricklinku. Wow, naprawdę wow. Znaczy wiecie, ja mówię, rozumiem, zestawów jest rokrocznie coraz mniej, tak? Także automatycznie one drożeją. Ale ja nie pamiętam, żebym kiedy... Dobra, przepraszam, pamiętam. Przypadek zamku 6090 czy Lego Redo. To jest taki przypadek, gdzie tak nagle rokrocznie poszły mocno do góry. Sam pamiętam dzisiaj, jak, nie wiem, to był chyba 19 rok, tak, to same początki mojej kariery. Zamek 6090 sprzedawałem za 800 zł, się cieszyłem, jak nie wiem, bo on był z miksa. Mówię, wow, on mnie w miksie kosztował tam, nie wiem, 100 zł, bo wszystko to jest ciężki zestaw, ale powiedzmy 100 zł. Sprzedałem za 800, ha, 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 ale zarobiłem. A on pół roku później chyba już, czy max rok hulał po 1200. Dzisiaj to... A czekajcie, sprawdzę. Sobie napiszemy 60, 90. No, już będziecie od razu mieli Ignite Castle. Okej, już się w miarę... Nie, dobra. Zatrzymał się i to grubo się zatrzymał. No i słuchajcie, no 1600 już, ale to już mówimy o 4 latach. Wtedy poszło nagle, dzisiaj się to w miarę zatrzymało. Czy ja się zatrzymam z tym miksem? Zobaczymy, bo ja mam pewne podejrzenie, że jakimś cudem nie wziąłem go po prostu stamtąd z firmy. Nie mam pojęcia, jak miałbym to przeoczyć, ale... Pójdziemy, zaraz sprawdzimy. Musi być, ja mam w głowie to pudełko, nie odpuszczę. Znaczy i tak bym nie odpuścił, oczywiście, ale wiecie. Dobra, kończymy tutaj. A, idę zestaw odbudować. A dzisiaj, co ważne, odbudowywuję sobie takiego ciekawego Minecrafcika. Fajny zestaw, bo po 150 chodzi i kurde, no podoba mi się, jak patrzę na instrukcję. Fajne są te domki z Minecrafta.
Więc no, idę do niego i no cóż, widzimy się jutro, zobaczymy, czy z pojemnikiem, czy bez. A może jeszcze dzisiaj, a może zobaczymy. A kto wie, kto wie. Klockozaur nieobliczalny jest. I uwaga, był kiedyś taki program, nie pamiętam na jakiej stacji. To jest twoja chwila prawdy. Zapraszam. Nie patrzcie na bałagan, na Dreams też nie i... Co jest? Nie, no nie róbcie sobie jaj. Co jest? Jest! Mówiłem. Mówiłem, że gdzieś jest. I jest. No i słuchajcie, mamy ten czwartek i jak widzieliście, znalazłem pojemnik. Ja mówiłem, coś mi tu świta, a jestem, mówię, flejtuch, ale pamięć to mam dobrą. No i co? Zestaw, słuchajcie, jest już tutaj złożony i już tutaj sobie czeka, ale niestety braki tutaj też są. Jednakże nie braki są tym do końca, co mnie najbardziej martwi, ale tak jak wam pokazywałem w zeszłym odcinku, kolor biały, który niestety jest dramatyczny i w większości będzie szedł do wymiany, tak? No im dalej grzebę w tym miksie, tym mniej mi się podoba. Słuchajcie, bowiem podobne rzeczy również, no tutaj nie ma nawet co komentować, dzieją się z kolorem szarym. Oczywiście nie cały tak wygląda, podobnie jak i biały, ale no sami spójrzcie, no ewidentnie gdzieś to stało na słońcu, bo spójrzcie, z tej strony jest, a z tej strony na studach nie ma, tak bardzo zabawnie. Niektóre są połowicznie, jak do tego doszło, no nie wiem, chciałoby się rzec, spójrzcie, niektóre plejty tak śmiesznie, no tu ewidentnie jest taki statek, gdzie to było zabudowane, statek, nie statek. Niektóre są tylko tak lekko pomaziane, niektóre na przykład są, o widzicie, tutaj mamy taki element, no i on na końcach jest, robot jest, no i wiecie, o ile tylko białe byłyby do wymiany, to pal licho. Znaczy, no nie pal licho, nie byłoby najlepiej, no ale też nie byłoby najgorzej. Ale jeżeli i białe, i szare będą do wymiany, no to już jednak źle, bo to nawet jak, wiecie, mam 10% powiedzmy braków standardowo, plus do tego dojdzie 30%, no nie, no będzie dochodziło do 30-40% braków, jeżeli wykluczymy te uszkodzone elementy. Czytaj, no nie będzie to dobry miks. To raczej będzie jeden z tych miksów, gdzie zrobimy 30-40%, a reszta już niestety raczej pójdzie... A że jest to bardziej City, znaczy bardziej, jest to City, a nie Star Wars, no to na figurkach też zbyt dobrze nie zarobię. Czytaj, chcę powiedzieć to, że dałem za niego tam chyba 1200, 1300, pod powiedzmy 1500. A jeżeli wyciągnę z niego kurczę 2,5, 3, to będzie naprawdę, uważam, bardzo dobrze.
Życie!
Czyli to nie jest dobry miks, tym bardziej biorąc pod uwagę, że do niego te półtora dałem wtedy, on później przeleżał. No cóż, miało być inaczej, wtedy gdy go kupowałem, no to faktycznie z maila popatrzyłem na instrukcję, przeliczyłem na szybko, już wtedy z 1500 miałem mieć 4,5.
Szybko, nie mam całego dnia.
Mówię, okej, to sobie jeszcze poleżę do 1500, zrobię sobie 6 i będzie lajtowo, no tymczasem jest to kolejny nie do końca udany, że tak powiem, miks. Jak sobie siedziałem i przeanalizowałem i tak mówię, kurczę, najlepsze miksy są jednak te, które kupuję sam, nie piszą do mnie ludzie, żeby coś było nie tak, jak piszą do mnie ludzie, żeby chcieli mnie nie do końca fajne miksy sprzedawać, nie wiem, ale się dowiem. Bo po prostu mnie tutaj szarpie, gdy widzę, no właśnie takie, jak widzicie tutaj elementy, no nadziałem się tutaj katastroficznie. Fakt faktem, to też był początek mojej działalności i wtedy zapłaciłem chyba z tego miksa przed otrzymaniem. Dzisiaj tego już nie robię, dzisiaj faktycznie najpierw otrzymuję, później sprawdzam dopiero elementy, faktycznie piszę finalną wycenę. A i tak jeszcze mam tam tydzień przelewu, tydzień, no właśnie, to mam tydzień przelewu, tydzień czy dwa mam czasu na przelew, gdyby jednak coś się jeszcze znalazło, coś wyszło i tak dalej, żeby mieć ten czas na aneks. Także powiem wam szczerze, dzisiaj mi trochę wszystko opadło, bo dobra, może ten jeden zestaw złożyłem, no w sensie skompletowałem, ale aha, 16 braków, jest 116 elementów, w sensie rodzajów klocków, a nie 16 faktycznych finalnych elementów, co na niecałe 200-elementowy, sam 200 z małym groszem, no około 10% w tym zestawie, nie zapominajmy jednak, że to był pierwszy zestaw. Zawsze to do zasady w pierwszych zestawach jest tych braków najmniej. Jak to wygląda? No sami tutaj spójrzcie, jakie to są elementy. Faktycznie to są raczej braki niż te przebarwione, czy coś tak. Tutaj patrzę, tak, to wszystko są faktycznie braki. Tragedii nie ma, ale też wiecie, tutaj jak mówię, nie chodzi o to, żeby mi się miks zwrócił, chodzi o to, żebym na nim zarobił. A niestety zbyt fajnie się na to nie zapowiada, także nie będę z niewiadomym jakim entuzjazmem podchodził do tego miksa. Zdecydowanie bardziej chyba wolę sobie wrócić do Bioniklowego. Właśnie złożyłem dzisiaj Tacha, zaraz zrobić zdjęcia i go wystawiać.
Stachu?
Poza tym co? Poza tym dzisiaj taki dzień, że mam grubą kopertę. Niestety nie zarobku ani z YouTube'a, ani ze sklepu, do księgowej. Zaraz muszę jeszcze lecieć, więc dzisiaj też taki dzień słaby, bo tak jak mówię, wszystko mi trochę popadało, jakoś tak mi się kurczę odechciało tego miksa składać, więc ja nie będę miał chyba na niego jakiegoś parcia. Zdecydowanie bardziej, mówię, wolę do Bioniklowego wrócić, bo tutaj i szybko, i fajnie, i łatwo. I pomimo tego, że mam tutaj świadomość, że on był taki ten, no to tutaj... No i siemano klockowe świry, mamy już piąteczek, a jeżeli was dziwi, że ten odcineczek leci, w sumie nie wiem kiedy leci, może być, że w sobotę, no to dowiecie się wszystkiego. Moi mili, piąteczek, jak wygląda sprawa z miksami, to już mówię. Wziąłem sobie, słuchajcie, wszystkie instrukcje, jakie były w tym miksie. Nie znaczy to, że każdy zestaw ma komplet instrukcji, bo na przykład tam z tego statku macie 4, czwartą instrukcję jest, tylko jest ona i tak dalej. Wygląda to mniej więcej tak. Patrząc odgórnie nie wygląda, żeby tutaj było dużo tej białości. Niestety gorzej jest z tą szarością, jej tutaj jest znacznie więcej. No i co, rozłożyłem sobie tutaj to na ziemi i nie będę mówił, ale mam taki tajny plan, by zrobić to w przyszłym tygodniu.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na zupę ze skoropin.
Zobaczymy, czy się to uda. Bardzo wątpię, bo tych setów jest naprawdę sporo. To byłby jakiś istny rekord, by udało mi się Zrobić je w tydzień czasu. Oczywistym jest, że dobra, nie oszukujmy się, pewnie po 2-3 zestawy dziennie to będzie maks, a nawet będzie bardzo dobrze, ale wiecie, czasem będzie zestaw, który chycę i zaraz się okaże, że no nie ma szans, bo te białości są zbyt zniszczone. Są tu sety, które widziałem, że tam są, a tu nie widzę instrukcji. No właśnie, chyba nie, więc to by się wszystko mniej więcej zgadzało. Co? Patrzycie na te sety i przypomina wam się wasze albo dzieciństwo, albo nastolactwo, albo inne rzeczy wam się przypominają?
Bagno.
No ja dzisiaj się na tego miksa też nie rzucałem, bo tak jak mówię, po dniu wczorajszym jestem taki trochę ale rzuciłem się na miksa Bionicle, żeby go dalej robić, bo dziś tam nagle do niego większą sympatię, kurde, poczułem, odkąd chyciłem się do tego ble miksa, powiedzmy. No i co ciekawe w ogóle, spójrzcie, bo chyciłem tutaj taką maseczkę, chociażby, mówię, wygląda fajnie, złote, a skromne.
A skromne.
A w trzech zestawach występuje. Jedną rzecz wam bardzo chciałem pokazać, bo sama maska, mówię, nawet dwie dychy, to nie jest jakaś fenomenalna kwota, ale jeżeli udałoby się mieć brutakę, ale wątpię, ale gdyby się udało, to niecałe 200 elementów, a zestaw tak, tu nie ma pomyłki, 730 zł, tudzież 500, no 600 zł szłoby z niego wyciągnąć, może nawet 666, kto wie, ale jak patrzyłem na elementy, no to może nie być ciekawie, więc przypuszczam, że pozbieram co się uda i zobaczymy, ile te braki by mi tam wyszły. No bo 600 zł za jednego, łakomy kąsek, sami przyznacie. Później ogólnie trochę popatrzyłem jeszcze po maseczkach, ale nie porywałem się, słuchajcie, ten Black Phantom wygląda w ogóle bardzo ciekawie, w przyszłym tygodniu go nie ruszę, co oczywiste, bo tak mówiłem, rzucam się na tego miksa, chcąc zrobić jak najwięcej, ale faktycznie wygląda ciekawie i kwotę tutaj też miał chyba całkiem spoko, bo kwotę tak miał około 150 zł, powiedzmy 130. Toa Norik to też jest ktoś, co mi tutaj leży już w tych maskach przygotowany, by zacząć go robić, chociaż takiej kwoty tu fenomenalnej nie ma. No i prócz tego dwie zakładki, które nie działają. O. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, zrobiłem sobie dwa malutkie i jest jednym z nich Onewa. Onewa coś mu powiewa, czy tak, czy nie. <laughs> Niestety dwa braczki, tutaj te elementy. No i słuchajcie, też przy okazji mi się rozwiązało, bo kiedyś miałem taki zestaw jak ten 8553, gdzie mówiłem, że nie wiem, czego będę robił, bo zbyt dużo braków i faktycznie dwa elementy mogłem z niego położyć do tego Onewy, by zmniejszyć tu, który jest prawie kompletny. Tu się wahałem, więc sorry, on dla mnie idzie do anulacji, a ten Onewa idzie do dorobienia dwóch braków, czy do robienia, do kupienia dwóch braków i na półkę chodź. No i prócz niego takiego drugiego good guy'a sobie zrobiłem. Dzisiaj na sklep poleci ten piękniś i może jeszcze jakiegoś jednego malucha sklecę. Nie przewracaj się, masz się sprzedać, typie. No ładnie to wyglądało. Szkoda, że tak ładnie już nie jest w klocku. O Jezu, nie mogę na te pożółknięcia patrzeć. No bo tu mam takiego jeszcze jednego, co prawda ja już go mam wystawionego, ale mam jeszcze jednego, tamten jest bez instrukcji, ten z instrukcją i nigdy czegoś takiego nie robiłem, to by było bezprecedensowe, że mam na raz dwa zestawy wystawione w innym stanie. Nigdy. Jakoś tak zawsze zakładałem, że dobra, niech się sprzeda ten jeden, a dopiero wtedy wystawię drugi. No chociaż może to było głupie myślenie, może właśnie ktoś zbiera armię plażowych tych i wejdzie do kogoś innego i powie, o, ten ma dwa, ten ma jeden, a ja potrzebuję w ogóle trzy, to biorę od tego typu, chociaż to nie ma sensu, wtedy wziąłby od tego dwa, od tego jeden. Nieważne, nigdy tego nie robiłem, a może dzisiaj właśnie sobie tego dokonam, zaraz zobaczymy. Zobaczymy. Moi drodzy, natomiast fakt faktem, kończy się ten tydzień. No, Zaczęliśmy nowego miksa, tak? Natomiast nie okazał się takim miksem, jakim bym chciał, niestety.
Tragedia, nieszczęście!
Ile z niego wyjdzie? Oby jak najwięcej, bo nie ukrywam, że no chciałbym z niego jak najwięcej możliwie wyciągnąć. W przyszłym tygodniu obiecuję wam, trzymajcie kciuki, nie zrobimy go całego, to jakby jasne, ale mimo wszystko moim celem jest spróbować go zrobić całego. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, oczywiście. Dzięki, że dzisiaj byliście, dzięki za kolejny tydzień biznesowy na moim kanale. Coś mam jeszcze ciekawego do powiedzenia? Nie. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!